W Litewskiej Filharmonii Narodowej w Wilnie odbyła się premiera Oratorium Ponarskiego, skomponowanego przez Maxa Fedorowa z librettem Edwarda Trusewicza, który był też pomysłodawcą powstania dzieła. Jest to pierwszy utwór muzyczny ukazujący tragiczne wydarzenia z czasów drugiej wojny światowej, kiedy w Lesie Ponarskim zamordowanych zostało około stu tysięcy osób.
Garbė Jėzui Kristui. Sumienie mnie dręczy, bo jest wciąż nieczyste. Bije godzina, grzech śpiesznie chcę wyznać. Ten dotąd, co krwawi, jak blizna, zatajany grzech, z jakiego chciałbym się oczyścić, to zabójstwo.
Historia mordu ponarskiego została opowiedziana może z punktu widzenia języka kultury. To jest element, który w tym przypadku powinien być elementem czytelnym i elementem łączącym na swój sposób.
Prawdą jest to, iż niewolnikami byliśmy Berlina. Weszliśmy w ich plany z początku dość niewinnie. W tej krwawej robocie nas Niemcy wspierali, bawili się przy tym, szydzili, śmiali.
Rotację w Ponarach mieliśmy niemałą. Niektórych nawet kilka akcji wykańczało. Koledzy miejsce swe ustępowali innym, zwłaszcza tym, kto w ludobójstwie wykazywał pilność.
Właśnie nie chcieliśmy ukazywać e, określone, określone wspólnoty narodowościowe, określone narody jako ofiarę. Nie mówić tym, tym językiem, e, a niech mówi egzekutor. Niech powie dlaczego.
Oratorium Ponarskie zabrzmiało w wykonaniu chóru Opery i Filharmonii Podlaskiej solisty Macieja Nerkowskiego oraz Kowieńskiej Orkiestry Symfonicznej pod batutą Martinasa Staszkusa.
Šioj istorijai, kurią mes šiandien vat, atlikom ir parodėm, tai, tai nėra istorija iš vienų lūpų galbūt. Tai ir aišku, tai yra vienas personažas, kuris pasakoja, bet jis klausia, kodėl tai buvo, ar tik iš tikrųjų, kod, kas tai įvyko, kas atsitiko žmonijai, kad vat, atsitiko tokia nelaimė, kad įvyko tokia tautų mėsmalė ir kai nieko, nieko ne, neįmanoma buvo suprasti, kas už ką ir dėl ko. Tas dalykas tikrai mums nebuvo kalbama galbūt labai ir istorijos vadovėliuose, aš tai tuo labiau visai nesimokiau. Ta, aš čia pat gyvenu Vilniuje ir čia pat tie yra paneriai ir e, kad jie, ir kad tokios istorijos vyko čia pat ir aš tikrai pradėjau irgi taip pat gilintis, nes yra ir pas mus ir muziejus, ir teko gilintis tą istoriją ir viską. Ir netgi ir dabar ta istorija atpasakojama yra labai skirtingai, skirtingai inter, interpretuojama. Taip kad mm, visų pirma, tai aš neįžvelgiu jokios politikos, nes mes visą tai sueinam į vieną bendrą tokį e, oratorijos žanrą, į muziką ir pradedam pasakot tą istoriją. Tai vat, e, tas, kas yra gerai, kad muzikoje nėra politikos.
Na premierze Oratorium Ponarskiego obecni byli przedstawiciele rodziny Ponarskiej, stowarzyszenia, które od lat troszczy się o przywrócenie pamięci o tych, którzy zginęli w Ponarach i zabiega o ujawnienie prawdy o sprawcach ponarskiej tragedii.
Wrażenia są ogromne, także trudno mi mówić. Jestem bardzo wdzięczna panu Edwardowi i wszystkim uczestnikom za przygotowanie tego wielkiego oratorium. Myślę, że to jest taki pierwszy, po książce Ruty Vanagaite, to jest taki wielki pierwszy krok w kierunku wzajemnego zrozumienia i Przeproszenia ze strony litewskiej, na które czekamy, i wybaczenia z naszej strony.
Znaczy historia Ponar jest na pewno historią osobistą, jest historią rodzinną, ale też jest dla mnie historią zawodową, dlatego że myślę, że przypadek Ponar to był pierwszy przypadek zbrodni masowej, którym się zajęłam. Zajmuję się zawodowo badaniem masowych zbrodni, jestem antropologiem ludobójstwa i psychotraumatologiem. Pracuję ze świadkami wydarzeń traumatycznych praktycznie na całym świecie. Pracuję w Rwandzie, w Demokratycznej Republice Konga, w Burundi. Pracuję ze świadkami Holokaustu, ale to się zaczęło od Ponar i myślę, że to nie było przypadkowe. Po prostu historia Ponar w naszej rodzinie była taką historią, z którą ja rosłam.
Dla społeczeństwa litewskiego Ponary i Holokaust nawet obecnie, po upływie ponad siedemdziesięciu lat od zakończenia wojny, są tematem tabu. Zdaniem Małgorzaty Wosińskiej takie traumatyczne wydarzenia i przeżycia tkwią w podświadomości zarówno ofiar, jak i oprawców latami i dopiero kolejne pokolenia mogą się z nimi uporać.
Także ja jestem przekonana, że właśnie to idzie w taką stronę i myślę, że to będzie bardzo dobre, powoli, powoli, żeby coś zmieniać. Nie tylko dla Polaków, nie tylko dla Żydów, nie tylko dla rodzin ponarskich, tylko też dla Litwinów i dla młodzieży litewskiej. Ja myślę, że chować się, wychowywać się w kraju, w którym jest świadomy swoich błędów, to jest bardzo ważne i to też jest ogromny potencjał.